Witam, witam. Z tej strony Miko Dziko. Dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj będzie kolejny odcinek z łowienia rybek. Tym razem w tym miejscu, nie pamiętam. A, tym chyba pierwszym odcinku z rybek. Na tym stawie. No i na razie się rozkładamy. Będziemy na dwa federy i bata, więc widzimy się, jak już się będziemy rozkładać. Dobra, już bata rozłożyłem. Będę na niego łowić. Mm. Już tam płotkę i wzdręgę złowiłem. I jedną jeszcze chyba wzdręgę, tylko że mi się zerwała. Tylko czekajcie, ja tu robaka założę, muszę wziąć. Kurde, czekajcie. Ja tu wezmę tak o. Muszę sobie wziąć. Wezmę sobie robaka. Kurde. Nie no. Jezus. Muszę sobie te robaki bliżej dać. Mm. Dobra, jest. Teraz na bata. Mm. Zarzucę. Czyli muszę sobie poczekać. I właśnie wziął większy okoń, taki grubasek trochę. Trochę. No z piętnaście centymetrów ma. Taki ładny, już myślałem, że jakiś leszczyk.
Pokaż go ładnie.
Ale w końcu wyszedł i okoń jednak. Taki fajny, ładny grubasek. Dobra, wypuszczamy go. Tylko, no dobra. Taki ładny okonek. Do wody. Dobra, już tu jesteśmy z jakąś godzinkę po rozpakowaniu, czy tam półtorej. Już złapaliśmy, ja złapałem parę płatek, tam okonia jakiegoś parę, a na federy nic. Dwa tu są. A teraz ja tu na bata łowię. I właśnie jest brań. O nie. Nie wiem, czy było. Łowię na czerwonego robaka, federy są na metodę dwa. Tam chyba pelety są. Muszę przerzucić, bo za bardzo na bok ten zeszedł. To. Dobrze. Teraz jest dobrze.
Chyba jest branie. Tak jest branie. Siedzi. Wzdręga. Wzdręga. Ej, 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 ej. Taka wzdręgusia. <clears throat> Dobra, ja muszę robaka sobie przesunąć. Chodź, robaku. Dobra, mam. Mm. Teraz na haczyk. Dobra, jest. Teraz tylko tam. Jest dobrze. I teraz czekamy na coś kolejnego. O, już chyba coś tam zaczyna szturchać. Siedzi. Kolejna wzdręga. No to już trzeba wypychać. No. No chodź. Chodź. O, taki, taka wzdręga. Dobra. Teraz robaka trzeba zmienić. No to są dobra. Kurde, trzcinę jakąś wziąłem, a nie robaka. Mm. O. O. Siedzi. Płotka. O kurde, spadła mi tu. No i... O, ugryziona taka płotka. Gdzie jest mój zestaw? A dobra, tu. Płotka. No już. Taka trochę długaśna płotka. Chyba ją widać. Dobra, wypuszczamy.
Dobra, teraz trochę inne ujęcie. O, jest branie, nie, nie. Ale ryby nie ma. Hmm. Dobra, ale no, będzie kolejne branie. No. Teraz na dół trochę i tak. Jeju, no, a. Już się zaczepił. Ale siedzi. Aj. Ale ładna płotka.
Młody coś złowić, idź. A wy co dalej robicie i bierzecie kurwa?
O. O. Taka ładna płoteczka. Dobra, i teraz kolejna płotka. Nie, ja chcę teraz leszcza. Albo karpia. Lub linka. Dobra, ja idę spać. Bierz. Kurde, co ja zrobiłem. Ale dalej bierze. Dobra, tnę. O, mam! No chodź. No, co walczysz? Wiem, że jesteś okoniem. Ładnym okoniem. O! Szkoda, że nie mam spinningu. Bym sobie je wolał na spinning połapać. Dobra. Ja go wyczepię. O kurde. Do wody mi wpadł. Szczęście był na haczyku. Zaraz wam go pokażę. Taki okonek. Taki piętnastka. Taki spłat. On dobra, ja go wypuszczam. Dobra, poszedł. Dobra, jeszcze raz. Nie no, za bardzo na lewo. Tam! No to teraz za bardzo na prawo. To teraz idealnie. Ui. O, coś tam skubie. Siedzi. Ale ucieka. Okoń. Chyba. Nie, płotka. Ładna. Taka fajna. No nawet fajna płotka. Już ją wam pokazuję. Ładna.
Piję tylko. O, spadło mi. No chodź. O. Taka płoteczka. Fajniutka. Dobra, chodź. Poszła. Fajna ta, ta płotka teraz była. Wiecie co? Pomyślałem, żeby nagrać, bo to jest takie fajne drzewo do wspinaczki. Też obok jeziora, no tu jest jezioro. Żeby nagrać, jak się wspinam. Potem tu będę, tu się na tym pobujamy. Ale naprawdę fajnie z tego widać widok jest. Kurde, trochę kolanem zasłoniłam kamerę. Teraz tu trzeba przejść. I mam. Ale ta gałąź się tu rusza. No i teraz. Kurde. Żebym nie spadł, bo by było kiepsko. No, zdobyłem szczyt. Idę jeszcze do góry. Jeszcze trochę do góry. Dobra, nie. Tylko jak ja teraz zejdę? Tędy. Kurde. Dobra, jestem tu. Nie, ja tu jeszcze muszę jedną rzecz, żeby dalej się na tą gałąź dostać. Bo jak ja tam przejdę? A dobra, tędy. O Jezus. Dobra, jesteśmy tu. Tylko jakby się tu przedostać? Kurde. Tu dać nogę. I tu jest ta gałąź. Dobra, jestem na niej. O kurde. To jest ta gałąź do bujania, tylko że ja nie wiem, co ja teraz robię w ogóle. Dobra, nie wyjdzie, to nie da. Nie umiem. Czekajcie, a chcę jeszcze tam tamten szczyt zdobyć i zaraz się pobujamy. Dobra, tu, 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 ja już znam drogę mniej więcej.
O kurde, gdzie ja wlazłem? Kurde. O matko, ale widok. Gdzie ja... To musiałem złamać, bo mi tu... Mam spadek. Dobra, ja to... <laughs> Taki tu ten, dobra, schodzimy i idziemy się pobujać na, tej, na tamtej gałęzi. Kurde. Spodnie mi zaczepia. Tyk, tyk, tyk. O kurde. A to można sobie poskakać trochę. Ui. Dobra, nie. Ale nie o tą gałąź chciałam, tylko o to. Tą gałąź. Tylko to jest taki ten. Muszę na to wejść. Mm. A, tylko jak teraz? O dobra. Teraz tak. Tu się chwycić na górze. To tu się będę chwytać tego. No to jedzie. Ui. Kurde. Tylko jeszcze zobaczyć na dół. I uwaga, skaczemy. Ui. Super zabawa, tylko że ręce bolą. Dobra, Dobra, już jesteśmy nad jeziorem po wspinaczce. O, jest płoteczka. No płoteczka, płoteczka, tylko że padło tu. Taka płoteczka. Lub, lub. Poszło. Tu federy są, na razie się nic nie dzieje. O, jest. Kolejna płoteczka. No, uspokój się. Taka płoteczka.
Robię taka no wody.
Bo na prawo chyba.
Nie no, kurde, nic nie bierze. Cały czas była ryba na haczyku, no, no ja nie wierzę. No one już są takie zmęczone, czy co? No, taka średniawka w tarle jeszcze. Ma teraz tarło, jest taka w kropki szorstka, bo się wyciera od trzciny. Poszła. Robak taki dziwny. Wyciągnięty. Dobra. Te ryby już przestają brać. Ale i tak już się będę zwijać. Ostatni raz przerzucę. Ale jutro i pojutrze też będzie odcinek z wędkarstwa. Ale za to The Huntera nie będzie. Nie no, kurde, jednak nie śpię. Teraz jest ostatni przerzut. Bo tamten się nie liczył, bo była ryba. Tylko że ja zacięłem, ale ryba się nie zaczepiła. No i tak samo teraz. <laughs> To samo miejsce cały czas rzucam. Dobra, już nawet przestają brać. Więc będziemy kończyć ten odcinek. Więc ja się tu będę już pakować. Do zobaczenia wszystkim. Cześć.